W piątek od godziny 12 w przeworskich recepcjach trwały zapisy uczestników Spotkania Młodych Archidiecezji Przemyskiej, którego tegoroczne hasło brzmi: Idźcie i bądźcie solą ziemi, inspirowane orędziem Benedykta XVI. Jako pierwszy punkt programu odbyło się tradycyjne zawiązanie wspólnoty i celebracja nabożeństwa. Oficjalnym logo SMAP-u jest łódź z masztem w kształcie krzyża, symbolem Chrystusa żyjącego w Eucharystii. Płynie ona po digitalnym kontynencie, wyrażonym trzema literami www, otwierającymi adres każdej witryny internetowej w najodleglejszych miejscach na Ziemi. Podobnie i dobra nowina powinna zasięgiem objąć całą kulę ziemską. Mimo trudnych warunków pogodowych, do Przeworska przybyło wielu młodych, zachęconych atmosferą poprzednich spotkań.
Zimno, prawda?
Więcej o wydarzeniach można usłyszeć na antenie Radia Fara.
Przeworsk już powoli układa się do snu. Uczestnicy spotkania młodych archidiecezji przemyskiej wracają już powoli do domów, w których ich gościnnie przyjęli przeworszczanie i mieszkańcy okolicznych miejscowości. Teraz czeka nas odpoczynek. No, pewnie wszystkich oprócz ekip technicznych, porządkowych, ekipy naszego diecezjalnego Radia Fara, która będzie też do późnych godzin nocnych pracowała. Naszej ekipy także, bo będziemy montować ten materiał, który właśnie Państwo oglądacie. A pozostaje nam tylko zaprosić Państwa na jutrzejszy dzień pełny wrażeń, pełny wydarzeń, więc zapraszamy serdecznie, bądźcie Państwo z nami.